Błogosławieństwo młodości. To błogosławieństwo sprawi, że Faris będzie przygotowana na wszystkie zagrożenia czyhające w niebezpiecznym świecie dorosłych. To dlatego Cecilowi tak na nim zależało. Ahoj wszystkim, z tej strony Nami, witam serdecznie na kanale moje kochane zbłąkane duszeczki. Rydia i Faris się bawią. Jesteśmy sobie w tym samym punkcie, co skończyliśmy ostatnio. Tak, widzę, że jest szaleństwo, a to nawet dobrze. Dziecko nam troszkę wyrosło, zobaczymy, co będzie z niej potem. Ona co, w sumie co ona miała za cechę? Tak rezo- rezolutna jest. Że w sumie co dzisiaj będziemy robić? Bladego pojęcia nie mam. Jakoś spróbujemy przetrwać te dni, a ty to wyczyść póki co. Wiem, że to jest straszne, że ja ci każę sprzątać, bo lunek i sprzątanie to są ostatnie rzeczy, jakie się powinny łączyć. A co ty znowu robisz? Oczywiście. Uzależniony od gier. W sumie może, ale to może jutro byśmy poszli odwiedzić ku- kuzynów i innych takich. A ty idziesz tańczyć. Aha, ty idziesz sama sobie tańczyć. No i spoczko. Baw się. Ty gdzie leziesz znowu? Bawiłaś się z dzieckiem, już masz dosyć. Dlaczego ty tak usilnie chcesz mieć przyjaciół? Po co ty to robisz? <laughs> O, piese-, piesełek chyba idzie do, chyba, chyba idzie do ciebie, tak mi się wydaje. Tak, ojej. Ej, tej, tej, młoda. Nie ma, nie ma, nie ma. Po-, pogłaszcz pieseła. Pieseł, ale ty się nie baguj w barierkach, dobra? To wygląda bardzo niepokojąco. I już nie pogłaszczesz pieseła, bo nie zejdziesz ze schodów. I tyle z tego było. Aha, i cię tu tak zostawili. A, o, Chandler idzie do pracy. Dobrze. A pogadaj sobie ze współpracownikami, a ty może się pobawisz tutaj? Papierową kulę możesz zrobić, o. A ty byś chciała pogłaskać pieseła. No to jak pieseł łaskawie tu wejdzie, to pogłaszczesz. Ach, za dużo obowiązków, bo jeden zlew ci kazałam posprzątać. W sumie ja też jestem leniwa i też od posprzątnięcia jednego zlewu bym miała podobne odczucia. A ty pokaż, jak to wygląda. A czemu jesteś smutna? Ojejku, tatuś poszedł, tlaste zecy. Mega ciekawe, kiedy oni naprawią to zbagowane chodzenie u, nie, u toddlerów. Bezpieczne nożyczki. Tak jak coś, to tak się nie używa nożyczek, ale może ja się czepiam za bardzo. O, zdecydowanie, dajmy dziecku klej. To się, to się na pewno dobrze, dobrze nie skończy. Znaczy nie, ogólnie szanuję za te animacje do, do, do nowych obiektów, bo to jest akurat fajne, tylko ja lubię, ja lubię komentować takie głupoty. Ja ci kazałam coś zrobić. I chcę siknąć, a potem idź jeść i czego od ciebie chcą. Kain myśli, że czy byśmy mogli pójść. No w sumie jakby chciał, ale moglibyśmy... Dlaczego ty nie możesz zabierać toddlerów? Dla mnie to jest nielogiczne, dlaczego ja nie mogę wziąć dziecka i go zabrać. Znaczy, ja wiem, że nie każdy lubi, jak ktoś przychodzi, mu się zwala z dzieckiem na chatę. Ale jakie to jest durne. No, że po prostu pojedziesz sam i z Rydię sobie prze-, przeteleportujemy. Ale nadal uważam, że jest głupie, że ty nie możesz zabrać ze sobą... W sensie, ja rozumiem, że na przykład może być coś takiego, że na imprezę idziesz, to wiadomo, że dziecka nie bierzesz, ale kiedy idziesz sobie do... że syn cię zaprasza, czy brat cię zaprasza do siebie do domu, to jest logiczne, że możesz zabrać dziecko. Chyba że on akurat nie lubi dzieci, ale Kain, z tego co wiem, to nie ma nic przeciw. No a tu pada. Zaraz w oazie zdrój, zdrój pada. Dobra, przenieś tu dziecko. Dziecko się, mam nadzieję, że się pozna z drugim.
No cześć młody. Tak, pokaż ty się nam wszystkim. Ogólnie jak tak patrzę, to on się bardzo wymieszał, bo na przykład Gilbert od Cecila wy- wygląda prawie jeden do jeden jak Cecil, kiedy był toddlerem. A tu myślę, że jest szansa na fajną mieszankę. No i białe włosy przeszły dalej. Ojejku, biedne, biedne dzieciątko. To wy się, nie wiem, przytulcie. A udziel porad wychowawczych, ty się przytul do pieseła. No spokojnie, no dziadziuś cię zabrał na wycieczkę do słonecznego miejsca. Oaza Zdrój. W ogóle to jest jedna z tych chat, gdzie Maryśka kiedyś robiła, o właśnie tutaj są pamiętne rączki, któryś kiedyś robiła egzorcyzmy, które nie wyszły i w tym miejscu porwali kolesia kosmity. Taki tam szczegół. O nie, a co ty? Tej, Sylw, co ty, co ty za agresja? Co to za agresja? Tak się nie robi. Wiesz co, idź się, idź się przywitać tutaj. Idź się podzielić miłością z kuzynem. A czyje to są groby tak w ogóle? E, nie znam. Też nie znam. <laughs> A, wy jesteście w grupie, świetnie. To może byś zaprosił do środka, kurde. No pies widzę, że też ma dosyć tego deszczu. Ja się absolutnie nie dziwię. Też bym miała dosyć. Dobrze, idź do kuzyna. Kuzyn nie powinien mieć nic przeciwko. A, ale ten pies spadł, jejku. Ojej. No wy się już nie lubicie, no świetnie. Będziesz mieć uraz do psów na całe życie i będziesz dlate-, dlatego będziesz wolała koty. Widzę, że dziecko tutaj też jest przy-, przykro, bo pada i jest burza i nikt tego nie lubi. Niaw. So cute. No słodziaki, no. Aw. I nie możesz z nim gadać jak z człowiekiem. A nie, możesz z nim gadać jak z człowiekiem. Aha, czyli już jesteście znajomymi. No i bardzo się, się cieszę. E, gdzie ty, gdzie ty polazłeś? Ty w ogóle znasz swoją synową? Bo ja się tam nie znam w zasadzie. Jak wy się nie znacie, to idźcie przywitać. Dobra, idź im usunąć tę lalkę, bo oni będą tutaj panikować ciągle wszystko. W imię twojej zmarłej, ukochanej cioci Marysi. Piknie. A kysz. Umiejętność myślenia, no proszę. Ile ty się uczysz przez taką wycieczkę? W ogóle, czego ty w dresie w ogóle po pojechałeś ten? So cute. No, no dobrze spędzać z tą czas, jakie to słodkie. A idźcie podzielić miłością z wujkiem. Aczarowana, psytulasy, hurra! No i bardzo dobrze, spróbowałbyś odmówić. No, piknie. Dobra, już się robi <laughs> już się robi późno, no właśnie. Dzieci już muszą iść spać. Aj, Lonciu, Lonciu. Cały ty.
Dobra, wracamy do domu. Tutaj dla odmiany nie pada. A ty jak się czujesz? Całkiem dobrze i oczywiście przy kąpie. A ty na nocnik byś potrzebowała. A nocnik jest tutaj. Dobra. Co ty znowu robisz? Z kim ty tak namiętnie rozmawiasz? Ty mnie to wytłumacz. Aha, ty bardzo lubisz hakować, zauważam. Twoje, twoje hobby. Gdzie, gdzie poszedł pieseł? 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 A pieseł poszedł tutaj. Pogadaj sobie z piesełem. Bo najlepiej zostawić dziecko pod opieką dziadka, <laughs> który zaraz padnie ze zmęczenia. Dobra, tu się ogarniemy, to ci zaraz wyciągniemy jakieś papu. O. Papu jest dobre, papu jest cacy, jak mawiają dzieci w Simsach. O, idealnie. Będziesz miała naleśni-, naleśniora. No, bawcie się ładnie. Ojej, dowcip po zwierzakach. Chandler jakiś czas temu otrzymał zaproszenie od miejscowego schroniska dla zwierząt do e, poprowadzenia imprezy połączonej z zbiórką pieniędzy, ale zapomniał się przygotować. Czy Chandler powinien poszukać w internecie dowcipów o zwierzakach, czy coś zaimprowizować, licząc, że pójdzie dobrze? Internety zawsze pomogą. Ale czat, miłośnicy zwierząt niczego nie lubią bardziej niż dobrych dowcipów o zwierzakach. Publiczność szaleje i składa hojne datki. E, teraz te zwierzęta będą mogły żyć w lepszych warunkach niż Chandler. <laughs> Dobry, dobry tekst. Nie no, nie, chyba nie mamy aż takich złych warunków, co? Jak mi się wydaje, że nie, nie ma tragedii. Z nim możesz jeść customowego jedzenia, czy co? A teraz możesz wziąć porcję, spoko. Dobrze, to jak nauczysz dziecko, to polecam iść spać, bo ty mi tu padniesz. A ciebie? A ty co? Syndrom Leona będziesz miała? Ale to chyba znaczy, ona faktycznie chciałaby popracować nad sprawnością fizyczną. Co, poszło dobrze? No i super, żadnego wypadku nie było. No w końcu Lunek, co jak co, no jest super rodzicem, wypełni pięknie aspiracje, on się zna na wszystkim. A w ogóle ty przyjdziesz z awansem? Jest szansa. W sumie nie wiem, czy ci się to tam uda, ale... Dobrze, ty sobie zjesz naleśniorka. O ile będziesz miała go gdzie zjeść. A, na podłodze. I ja szanuję takie podejście, bo nigdzie daleko nie idziesz, tylko od razu bierzesz i jesz. No co za mądre dziecko. Tylko się nie baw jedzeniem. Gdy ogląda z każdej strony, masz je zjeść. O, a jednak! O, stereo dostaliśmy jakieś fajne, fajno, fajno. No i to nieźle, no tak trzymać. Umiejętność gry na gitarze to trzeba cię doszlifować, spoko, da się zrobić. Dobrze, pójdziesz wziąć resztki. Dobra, ja tu czekam, aż dziecko skończy jeść. O ile ty zjesz, powinnaś. Jesz, to jest najważniejsze, bo u toddlerów to nigdy nic nie wiadomo. Dobrze, ale widzę, że ty faktycznie chciałabyś zadbać o ten, o lepszą sylwetkę, więc myślę, że będziemy w tym kierunku działać. Dobra, możesz tu podejść i zaraz będziemy kłaść dziecko spać. O ile dziecko kiedyś skończy jeść. A, druga po-, ten poziom poruszania się, idealnie. Gdzie ty to idziesz? Mhm.
E. Aha. A, a, dzięki? A co to tu robi? <laughs> Skąd się to wzięło tutaj? I teraz będzie mi ten talerz gdzieś śmierdział, co nie? I ja nie po to stawiałam ten fotel. No ale spoko, niech będzie. So cute. Dobrze, dziecko pójdzie spać. Błogosławieństwa radości i zabawy. So cute. To przynajmniej wiemy, że dziecko nie będzie miało focha na matkę. A to się bardzo ceni. Ty nie szczekaj, bo dziecko obudzisz. Nawet nie wiesz, jakie to jest trudne, żeby je uśpić.
Skiba Suba.
Albo też opowiada, opowiada historię. To ty nie może nie idź jeszcze do wyra, może się przywitaj z żoną, bo wróciłeś i w ogóle. No, chociaż w policzek ją pocałuj. Nie bądź aż takim bucem. Z tobą to w sumie nic nie wiadomo.
<laughs> Trangelo.
Dobra, co ty byś chciał tutaj z nią? Poflirtować, dobrze. Poflirtuj sobie z nią. Chociaż po śmierci, a ty jeszcze masz tutaj jakieś problemy?
Figurang. Kitsune.
Dobra, możecie iść się bzyknąć na koniec, na koniec dnia.
Saba. Fluba Gloom.
I w ogóle... E, bo ty masz urodzinki zaraz. I wszystko jasne. Muszę pamiętać o tym. <laughs> Znaczy mamy jeszcze ten jeden tort. Okej, ty chyba jednak nie chciałeś Barabara. To nieważne. To po prostu idźcie spać. Nie budź dziecko. Ej, tej, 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 tej. Co gdzieś wygłoś, wygłoś kazanie o budzeniu? Dziecko obudziłeś. Widzisz, coś narobił? Idź zbesztać psa. Nie budzimy dziecka.
Sen.
A z czym ty masz problem, co? Już urodziny o tej godzinie? Zawsze... Kto umarł? Nie mam pojęcia, kim ty jesteś, więc mało mnie to obchodzi, że odchodzisz z tego save'a. Kurde, byłeś w oazie zdrój i zabrałeś ze sobą ten deszcz, Lunek, to jest twoja wina. Jaki mały aniołek. Chociaż dobra, jeszcze nie jest jakimś specjalnie... Nie jest, jeszcze nie jest problematyczna. Tylko niestety będzie z nią problem, bo będzie się bała burzy. Dobra, ty już może wstań. Chociaż najpierw weźmiesz prysznic. Weź zwykły, skorzystasz sobie. Dobra, ty w sumie to samo zrobisz. Tylko weźmiesz szybki prysznic, bo aż tak bardzo nie potrzebujesz. <laughs> No i syf zostawiłaś, babo. Lunek w swoim żywiole. Ale to chyba u mnie takie dość normalne, że faceci po prostu gotują. I emeryturka, i tak trzymać, tak jest dobrze. Dobra, weźmiesz sobie to. A ty na którą idziesz w ogóle do pracy? Dziesiątą. A ty jeszcze masz tyle czasu. Weź sobie porcję weźmiesz, ja to pozmywam, bo przecież nikt inny tego nie zrobi. Kiedy ty zdążyłaś wziąć? Aha, ty już zeżarłeś i stwierdziłeś, że nie będziesz z nimi. A, Lunek. Ojejku, no tak, bo przecież przywitać się z pieskiem to jest ważniejsze. I okej. Może chodź tu usiąść. Pieseł też je. Tylko jeszcze dziecko zostało, ale w sumie jeszcze nie jest tak źle, więc... <laughs> Takie śniadanko rodzinne. W ogóle ty też idź wziąć szybki prysznic, młody, ten młody, ta staruchu, ty paskudny, wstrętny. W ogóle jak coś, ja im zwykle każę brać prysznic, nawet jak mają prawie pełny pasek higieny, po to, żeby oni sami sobie wybrali, co chcą, co chcą ubrać na siebie. Bo mi się nigdy nie chce wybierać, co mają się ubrać, więc daję simom taką, że tak powiem, wolność, wy- wolność wyboru w kwestii tego, co chcą no- nosić.
Oh.
W przypadku Lunka jest to zazwyczaj piżama, bo jest leniwym pampuchem. Okej, powiedziałaś komplement i w sumie stwierdziłaś, idziesz stąd sobie. My job here is done. I, a ty w sumie... Ty mógłbyś trochę z tym wampiryzmem się pobawić. A sekrety wampirów. Idź szukać informacji o wampirach. Skoro takie jest twoje hobby. Znowu, znowu z kimś gadasz, oczywiście. Z kim ty tak gadasz? Dla mnie to jest serio największa zagadka. Z kim ty gadasz? Dobra, wiesz co, młoda, ty wstawaj. Dziadziuś cię tu znowu pouczy. Ech, biedne, biedne dziecko. Nadal uważam, że strach przed burzą powinien być losowy. Dobrze, dzieckiem się zajmiemy. Nawet co tutaj? Chcesz się zachowywać przyjaźnie jakimś cudem dla kogoś. Cud. Ponarzekaj jej na, na, jej na problemy.
Yeah.
Jak zawsze. No właśnie, jest szansa, że ty dzisiaj przyjdziesz z awansem. Tak trzymać. Ojejku, mamusia poszła, straszne rzeczy.
Yesh, Impa Boda Spoy Lefty
Najgorzej. Nic ci nie będzie, skarbie. Naprawdę, trust me, nic ci nie będzie.
Ipso Fiwa. Uli Yalno.
A to co? A pieseł znowu ma problemy. Pogłaszcz pieseła. Nie, no myślę, że z piesełem będzie spoko. Pobaw się z piesełem, a potem możesz sobie jeszcze pograć na tym, na gitarze. Tak, dziecko zadowolone? A nie, jakiś wypadek był, oczywiście, że tak.
Ah?
No, dobry dziadziuś zawsze pocieszy. Teraz to musisz posprzątać, wybacz. Wiesz co, to możesz iść porysować. O, narysuj dziadków. Babci jeszcze, babci nigdy nie poznałaś i pewnie nie poznasz. Znaczy, Rydia mają chyba nadal w wyposażeniu. Mam nadzieję, że to Rydia miała ją w wyposażeniu. Drogie, ale myślę, że przeżyjemy, jak Rydia wróci. A, przez chwilę myślałam, że grasz to słynne tam te, te same pauzy wrzucone. So cute. Luncio, gdzie, gdzie polas? Gdzie, gdzie ty jesteś? Gdzie ty idziesz? A, ty tam się baw. Kto umarł znowu? Kto ci znowu umarł? A co ty nagle do, do jego żony chcesz podbić? Znaczy, no dobra, jak chcesz się zaprzyjaźnić, możesz spróbować. Ojejku, biedne dziecko, wiesz co? Może ty pójdziesz teraz się zainteresować własnym dzieckiem i cię pocieszyć. Biedne dziecko, biedne małe. No, idź do dziecka. Przydaj się chociaż raz na coś. Nawet pies idzie, bo dziecko płacze. Nasza perełka mała tutaj. Teraz stoisz i nic nie robisz, tylko jesteś smutna.
To jest burza, bo wypadek na nocniku, ale w sumie to jesteś rozbawiona, bo kształty i kolory. No nawet Lunka przypomina. <laughs> No. No jednak bywasz kochanym tatusiem. Z całego ty ją przebierz. Możesz dzisiaj połazić w sukience. Uj. Tak trzymać. Gdzie ty teraz idziesz robić? Co ty idziesz tam? A, takie mądre dziecko. To się jeszcze nadaje do jedzenia, bo to tak zostawiłam. E, to na luzie. Dobrze, dziecko mądre pójdzie zjeść. Szósty poziom logiki. Kiedy ty to osiągnąłeś? Zejdziesz, dasz radę, dosięgniesz tego jedzenia. <laughs> Tak, bo tak się właśnie bierze jedzenie. No nie, już ty będziesz tam wracać na górę. Logika dzieci. A tej właśnie, przecież urodziny on ma. <laughs> Zaraz będzie narzekanie, że jak to tak. Dobra, z faktu, że mamy ten jeden cholerny tort. To chodź tu. Yy, nie możemy, nie możesz zdjąć tej figurki? Dlaczego teraz to jest zdejmij toper z, tor z tortu weselnego? Dlaczego to nie może być figurka weselna? To się fachowo toper nazywa? Znaczy ma to sens, że to się nazywa toper, ale figurka weselna naprawdę to, to było takie zbyt staromodne słowo. Ozdoba weselna też byłaby spoko. Pieseł, to nie dostaniesz tortu. I co? I teraz będzie dodaj toper, topery urodzinowe? Nie, świeczki są. Dlaczego przetłumaczyli to na toper? I no weźcie mi to wytłumaczcie. O, czego chce Cecil? No to sobie pogadaj z nim. Dobra, a ty w tym czasie sobie zdmuchnij te świeczki, bo, bo to będzie, że zapomniałam o urodzinach, jeszcze będziesz bardziej smutny. Ale to ci to sprawi, że będziesz trochę zaczął rozmyślać o przemijaniu i o tym, że nie będziesz wiecznie młody. I gdzie ty jesteś? Aha. Nice. I się teleportowałeś. <laughs> Idealnie. A teraz możesz tu przyjść i posprzątać za sposobie. <laughs> Glebłeś się. <laughs> Jeszcze z tym parasolem w ręku. Ktoś ci wysłał. Okej, spoko. Aż dwie osoby pamiętały. <laughs> Super. Wszędzie błoto. No zdarza się. Ale tak to jest, jak się teleportujesz przy urodzinach. A, bo to by się zachciało z boko zjeść. No i spoko. No i piknie. A czemu tutaj za, za ten? Czemu tu jest mokro? Dlaczego ty tu sprzątasz? Czy to jakiś burdel się zrobił? Ja o czymś nie wiem. Dobra, to fi- o fiszki poproś dziadka. Po coś ty tu wlazł? Aha, bo ty tu sprzątasz, <laughs> okej. Co tym razem? Jejku, przestańcie mu dawać pracę. To do niczego nie prowadzi. Zaufajcie mi. To jest Lunek. Lunek jest leniwy. Okej, i na tym się skończyło pytanie o fiszki. I tak to działa, tak to się kończy. No, poproś o te fiszki.
Ribaza.
Ej, się ucieszyła. So cute. Aw.
Ja przestań się do niego dzwonić. A teraz my mamy do ciebie tutaj przyjść. Dlaczego masz pryszcze? Jak Rydia wróci, no. Czy jest ci już lepiej? Jeszcze sześć godzin, to idź się zmotywować. Jak tam twoje szanse na awans? Są całkiem zacne. To pracuj normalnie teraz. Nie masz co się już starać. Ja może pozostawię to bez komentarza. <laughs> Ja się nie spodziewałam, że on poszedł to robić. Po prostu, wiesz, to ja to zostawię. Pożyj sobie. A, za godzinę idziesz do pracy, fajnie. A ty wracasz za godzinę z pracy. Widzę, że się cieszysz z fiszek, to najważniejsze. Uuu, niezależna konsultantka i stać nas na rachunki. Minimalistyczna nieroślina, to sobie potem gdzieś zaraz dodamy. Nice. Jak się nazywa to stanowisko? Co tu powiesz? Lidia pracuje na swoją reputację w świecie techniki, ale gotówka ze sprzedaży jej pierwszej firmy zaczyna się już kończyć. Zamiast dostosować się do wizji kogoś innego, Lidia postanawia zarabiać pieniądze jako doradczyni prywatnych inwestorów. Okidoki, bardzo ładnie. Weź tu opłać rachunki. Polecam. A ty charyzmę potrzebujesz tu nagle, no spoko. Ile zabawek ta młoda dostała, świetnie. I zepsute bajgle. I coś tu się zepsuło, no po prostu świetnie. Ty idź do pracy. Dobra, on pójdzie do pracy, a my pójdziemy się ten... O, przestał padać, hurra! No dobra, to jak on polas, to my możemy iść naprzeciwko. Skoro Cecil nas wcześniej zapraszał. Ile, ile tych piesełów? A, to ty tak podrosłaś. Jarel, ty jesteś... Ty to dopiero jesteś derpowata. A do jakiego automatu ty idziesz? Lunek. Lunek, gdzie ty idziesz? No proszę, tu macie Gilberta, tak bardziej z bliska. I on faktycznie, on wygląda jak Cecil, kiedy był toddlerem. Tylko ma inną fryzurę, wiadomo. No i inny kolor włosów. A gdzie jest nasze drugie bobo? O ile gdzieś tu jest. Ty, ty już podrosłeś, ja o tym nic nie wiedziałaś. Zastanawiam, dlaczego toddler jest w basenie. O rany. Dziecko podrosło. Ty do matki jesteś bardziej podobny. Ja tego się nie spodziewałam, że on urósł. Kiedy to się stało? Dziecko mi urosło. Masz uczyć pływania? Okej. Co, a ty może idź do kuzyna. Chcesz się z nim zapoznać. I co? Poznałeś się z, z dziadkiem, tak? Bardzo dobrze. Dobra, popraw humor, tu sobie pogadajcie. A właśnie, może ty znowu coś upieczesz. A weź bajgle jagodowe upieczesz. Ostatnio to zadziałało. Swoją drogą, gdzie jest twoja żona? Znowu gdzieś polazła. Czy tu przyjdziesz? On chyba woli pływać. Może go mogę zresetować, żeby się ogarnął. Ale może ja go do Wywalimy wszystkich z grupy, kogo trzeba i tego dodamy, to myślę, że to będzie miało sens. Dobra, dodamy cię do grupy, o ile możemy. Podejdź tu razem. No już nie rycz tam, uspokój się. Już na nocnik musiała. To mamusię poprosisz o pomoc? Wyszedłeś, no nie wierzę, dzięki! Ale że się, że on już urósł, to się nie spodziewałam, naprawdę. Fajnie się pływało. A jaki ty masz docelowy normalny strój? To nie jest to, to takiego, to jest twój kuzyn. Nie mam pojęcia, w co cię tam ubrali. Szanuję za dobór kolorów. Ja ci kazałam piec. A ty mnie nie słuchasz jak zwykle. Gnojek. A, a robisz jedzenie dla wszystkich? Czy tylko dla siebie? Tylko dla siebie, prawda? Oczywiście, że tylko dla siebie. Wracając, idź im upiec te bajgle. Tylko pytanie, czy korzystanie z cudzego nocnika jest traktowane przez simów jako złe zachowanie. Zaraz się dowiemy. Wiem, czy pieczenie faktycznie jest ten. Okej, dobra, czyli gotowanie nie, ale piec możemy. Logika! Chyba że to znieśli. Jak się ma dobre relacje. A super, już umiesz na drugim poziomie i tak trzymać. Tu dziecko widzę już zmęczone, trudno się mówi, najwyżej będzie zgonować. Ale pójdziesz podzielić się miłością, nawet jeżeli jesteś rozgniewana. A czemu ty jesteś smutna tak w ogóle? Niech mi ktoś wytłumaczy ten smutek. Niech ktoś wytłumaczy, dlaczego nie mogę kliknąć na Sima. Aha, bo to by się przypomniało i tej się udzieliło i wszystko jasne. No ale to ładny mi się wydaje będziesz, jest szansa. Chociaż wszyscy wiemy, jak, jest, jak to wygląda z przejścia z dziecka do nastolatka. I pokaż te swoje bajgle. No piknę bajgle, zjedz se bajgla. A to, to co? Też musisz? A tej faktycznie. To idź proszę, idź, idź. Dobra, idź do kuzyna. Też widzę, że coś jakiś nie do końca. Zgodzi się? Ojejku! O, Jery, zgubiłam się. Odrzucona. Ale to chyba na plus poszło i tak. Okej, dobra, nie jest, nie jest jakoś specjalnie. <laughs> Ale chyba z tym kuzynem się nie będziesz lubić, okej. Ojejku, biedne, biedne, głodne, głodne zwierzaczki. To napełnij te miski, bo widzę, że oni tutaj nie dbają o zwierzaki. Cecil, kurde. Ty co? Że nowe zabawki błagasz, wszystko jasne. No dobrze, to tak, z gonem Małej Faris będziemy kończyć. Trochę odwiedziliśmy rodzinki, żeby faktycznie młoda się zapoznała i żeby Lunek mógł się trochę ze swoimi wnukami pozabawiać. Trochę się zszokowałam, że Theodor już się ur- urósł trochę, trochę bardziej. Ale z drugiej strony on faktycznie był pierwszym wnukiem Lunka, więc wszystko, wszystko ma sens tak na dobrą sprawę. Gilbert jest małym zwyrolem, jak widać, bo nie chciał przytulasa od kuzynki, ale z drugiej strony nie każdy musi chcieć się przytulać. Lunek widzę też zaraz padnie zmęczony, więc spoczko. <laughs> No dobrze, dziękuję wam wszystkim za obejrzenie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawcie komentarz, like, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Zapraszam serdecznie na serwer na Discordzie Kraina Trzech Żywiołów. I do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye!